W studiu telewizyjnym Targów Książki Rozetta w Bytomiu gościmy księdza prałata Romana Kneblewskiego. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Proszę księdza, no jak się podoba księdzu idea takich targów, inicjatywa oddolna przez e, społeczeństwo, e, przez, no, przez obywateli zrobiona? Jak to się księdzu spodobało?
No, bardzo cenna inicjatywa. No, przede wszystkim pan Piotr Szeligowski, który to właściwie rozpoczął chyba tę we współpracy z panem Andrzejem Styrną, tak? No to poszli na, od razu na bardzo szerokie i głębokie wody. Tak? To było to ambitne przedsięwzięcie. Już poprzednie te targi z udziałem bardzo znanych osób i to właśnie targi to jest mylące pojęcie, bo to nie są tylko targi, to jest po prostu jakaś impreza taka kulturalno-oświatowa przede wszystkim, tak? To nie ma jakiegoś wymiaru, powiedzmy, ściśle politycznego czy czegoś takiego. To jest po prostu oferta dla ludzi spragnionych wiedzy, spragnionych też jakiegoś utwierdzenia w tym, co dobre. I to jest, i to cieszy się popularnością coraz większą. Ludzie przyjeżdżają tutaj nie tylko, przybywają nie tylko z Bytomia czy z okolic, ale właściwie z, praktycznie z całej Polski się zdarzają, którzy, którzy są złaknieni tego również i wykładów, dyskusji, ale też i dobrej książki. Także bardzo dobra inicjatywa i ona ma też wymiar religijny, nie tylko świecki i nie tylko dlatego, że to jest, że to jest po prostu w nurcie katolickim się utrzymuje, ale też i dlatego, że dbałość o poziom naszego życia kulturalnego ma bezpośredni związek z czwartym przykazaniem, czyli ojca swego i matkę swoją. Jak my nie będziemy pamiętać o naszych, o naszych dziejach, o naszym dorobku i tak dalej, dziedzictwie, nie będziemy czcili, szanowali na, naszej Matki Polski, naszej Matki Świętej Kościoła, naszych dziejów, prawda, to i polszczyzny, nie będziemy pielęgnowali jej, żeby była coraz piękniejszą, no to my łamiemy właściwie czwarte przykazanie tak naprawdę.
Mhm. A jak ksiądz tak obserwuje, ksiądz działa aktywnie, duszpasterstwo prowadzi, jak ksiądz obserwuje, to jak u Polaków jest właśnie z takimi inicjatywami? Czy Polacy się mobilizują? Czy jest jakaś może tendencja wzrostowa, coraz więcej takich działań, jak tutaj właśnie, jak te targi, jak to ksiądz zauważył?
Uważam, że tak, jestem optymistą. Jak to już powiedziałem dzisiaj na, <laughs> na spotkaniu, mam nadzieję, że się, że się jeszcze doczekam za mojego życia odrodzenia Wielkiej Polski, ale tu trzeba przede wszystkim modlitwy. Modlitwy i jeszcze raz modlitwy. Dlatego namawiam bardzo usilnie do podejmowania krucjaty różańcowej, do, do organizowania i uczestnictwa w, w mszach świętych za ojczyznę. Ta modlitwa to jest najpotężniejsza, cudowna broń.
Widzi, ksiądz organizuje, tak, znaczy odprawia takie mszy właśnie za ojczyznę i ksiądz widzi już jakieś owoce u siebie w środowisku, w mieście, takich właśnie mszy, tej, tej modlitwy.
No to owoce to dopiero pozna, poznamy za jakiś czas. On znaje tylko Pan Bóg tak, tak naprawdę, tak? Ale w każdym razie jestem święcie przekonany, że warto i należy takie rzeczy robić po prostu. I coraz więcej osób pozyskiwać dla sprawy krucjaty, dla modlitwy po prostu z naszą ojczyzną. My za dużo biadolimy, narzekamy, kłócimy się, a za mało się modlimy właśnie.
No właśnie, a propos tego narzekania i kłócenia się, no ja nie chcę tutaj tak <laughs> stereotypów żadnych powielać, ale no mówi się jednak, że Polacy, i to też widać, chociażby przyglądając różne fora internetowe, społecznościowe, że Polacy się kłócą ze sobą. Dlaczego? Co, z czego to wynika, że my się nie możemy dogadać? Nawet środowiska, które w jakiś tam sposób no, mają poglądy, podobne poglądy, a jednak cały czas jakaś jest kłótnia. Z czego to wynika? Czy właśnie za mało tej modlitwy?
No, zdecydowanie tak. No, tu nie chcę wchodzić w żadne jakieś tam sprawy polityczne, ale po prostu to tak już jest od wieków, od pokoleń, że tam gdzie dwóch Polaków, tam są trzy stronnictwa, <laughs> prawda? Ale to no, bierze się to też z tej naszej mentalności, obyczajowości szlacheckiej. Każdy chciał swoje zdanie mieć, swoje wyrazić. To jest ten personalizm nasz sarmacki, taki typowy. I to ma też i swoje dobre cechy. Tak więc trzeba po prostu to wykorzystywać w dobrym kierunku, prawda? Niech każdy się wypowie, niech każdy czymś innych wzbogaci, ale oby to się odbywało właśnie bez kłótni. Osobiście jestem filistrem honoris causa Korporacji Akademickiej Sarmacja w Warszawie i tam w naszym hymnie korporacyjnym jest coś takiego. Chcemy nieść siły twórczej ład, podstawą jego jedność, a nie zwada, cnoty sarmackie bez sarmackich wad.
I na koniec chciałam prosić księdza prałata o takich kilka zdań otuchy dla naszych widzów. No tutaj na pewno trafiają ludzie nieprzypadkowi, zainteresowani właśnie, jak ksiądz wspomniał, historią, matką, ojczyzną. Kilka rad takich dobrych dla nich, co robić, żeby ta Polska była wielka, żeby odzyskała tą dawną świetność. Oprócz tej modlitwy.
Same, tak, samemu poznawać nasze przepiękne, nie mające sobie równych w świecie dzieje, poznawać naszą ojczystą kulturę i propagować to na zewnątrz, tak?
Tak.
Żeby odzyskiwać naszą prawdziwą tożsamość katolicką i narodową. Osobiście powtarzam bardzo często przy każdej okazji, że absolutnie każdy Polak, już, już nie mówiąc o tym, że Polak wykształcony, powinien znać nasze polskie epopeje narodowe. To jest W poezji Pan Tadeusz Adama Mickiewicza. Odpowiednikiem literackim, powieściowym jest trylogia Henryka Sienkiewicza, czyli Ogniem i Mieczem, Potop i Pan Wołodyjowski. I wreszcie muzyczna epopeja narodowa, którą skomponował Stanisław Moniuszko, ale libretto, czyli słowa napisał Jan Chęciński, Straszny Dwór. Tam jest cała sarmacka dusza narodu wyrażona w tych dziełach, ale to nie pójść sobie na film jakiś i, po, i pooglądać Scorupco na przykład, tylko przeczytać rzeczywiście Sienkiewiczowskie Ogniem i Mieczem, bo to jest kolosalna różnica. Także zachęcam do lektury tych dzieł, do poznania też tej cudownej naszej opery narodowej, czy Strasznego Dworu, ale na tym oczywiście spis lektur nie powinien się kończyć. To tylko podałem takie przykłady, które powinien każdy Polak znać po prostu.
Dziękuję bardzo za rozmowę.